Dziś coś dla tych, którzy lubią konkret, mięsisty, twardy, krwisty konkret. A zarazem połączenie, które Czytaczowa lubi najbardziej. Z jednej strony będzie to Duma i uprzedzenie Jane Austen, a z drugiej strony wielki, wielki hejt. Tudzież, no dobrze, krytyka, może nie hejt. O czym będziemy dzisiaj w ogóle mówić, moja droga?
Dzisiaj będziemy mówić o książce Duma i podejrzenia autorstwa Tirzy Price.
Tak, tłumaczenie Regina Mościcka.
Tak, pewnego dnia usiadłam sobie przy stole, przy kawie, sięgnęłam do mojej dłoni gazetkę, która okazała...
Sięgnęłam do mojej dłoni gazetkę. Sięgnęłam moją dłonią po gazetkę.
Tak, sięgnęłam moją dłonią gazetkę, telemagazyn, czy jak to tam się zwie, z Gazety Pomorskiej, dodatek prawiący o kulturze i o tym, co będzie w telewizji grane.
Ładnie po polsku mówimy. Kulturze.
Więc przekartkowałam sobie i spojrzałam, że jest dział recenzja. Chyba tam, o ile to nie ta gazetka. No, załóżmy, że to ta gazetka, bo już nie pamiętam na 100%. I tam był dział recenzja. I tak sobie przebiegłam okiem i patrzę, Duma i podejrzenie, patrzę.
Brzmi znajomo.
Brzmi znajomo, patrzę, są tutaj postacie, cienie na okładce, które tutaj przywodzą na myśl pana Darcy'ego i Elizabeth. Mówię, dobra, przeczytam. I pan chyba zachwalał tam, bo to była chyba recenzja pana jakiegoś. I on zachwalał tę książkę, więc mówię, no dobra, bierę.
Bo pan nie przeczytał.
Bierę to, bierę, czytam, no Duma i uprzedzenie. I to właśnie tak mnie zaintrygowało, że postanowiłam przeczytać.
A właśnie mnie ciekawi, dlaczego ciebie w ogóle to tak zaintrygowało, bo zaintrygowała cię Duma i podejrzenie, ale na Netflixie włączyliśmy przez, nie wiem, 15 sekund Duma i uprzedzenie i zombie.
Tak.
I po prostu 15 minut, aż oglądaliśmy to.
15 minut chyba, czy 20 oglądałam. Tak.
Nie wiem, wymazałem to z mojej pamięci.
Nie, bo to było złe. No, mianowicie dlaczego postanowiłam tę książkę przeczytać i o czym ona jest.
Znaczy, no nie, poczekaj, powoli, Duma i podejrzenie wiemy, tak, ale przede wszystkim dzisiaj chcielibyśmy pomówić, to znaczy ja nie będę wypowiadał się na temat książki, bo ja tej książki nie czytałem.
Śmieję się. Tylko ja.
Kiedy Czytaczowa czytała tę książkę, ja czytałem Bridgertonów, więc uważam, że mój czas spędziłem lepiej. Ale dlaczego lepiej?
Zdecydowanie.
O tym się przekonacie za chwilę. W każdym razie w kontekście tej książki ja bym chciał poruszyć temat, który nieustannie gdzieś mi się w głowie kołacze, mianowicie temat praw autorskich. Bo jak dobrze wiecie, a jeżeli nie wiecie, to właśnie to jest ten moment edukacyjny strefy czytacza, kiedy poznacie nowy fakt, który jest niezbędny do tego, byście żyli szczęśliwie, radośnie i przede wszystkim z wiedzą. 70 lat po śmierci autora albo autorki wygasają jego prawa autorskie. Czyli kiedy już 70 lat minie, to te prochy nie mogą podnieść ręki i zrobić larmo o to, że dawaj moje pieniądze, złodzieju. Czyli 70 lat po śmierci Jane Austen prawa do jej powieści tak jakby wygasły. Każdy może z tą książką robić, co tylko chce.
Oczywiście nie zapominamy o prawach tłumaczy, które są identyczne. W każdym razie z angielskim oryginałem Austen można robić już co się chce. Możecie ją publikować bez żadnego kupna praw, możecie tę książkę sobie przepisać, dodać coś, pozmieniać i opublikować pod swoim nazwiskiem. Oczywiście nie możecie przedrukować tej książki jeden do jednego i opublikować pod swoim nazwiskiem, bo nadal to jest książka autorstwa Jane Austen, ale możecie w zasadzie zrobić w jej obrębie wszystko. I jest to dozwolone. Wobec czego ja dzisiaj chcę poruszyć temat, który dla mnie jest istotny. Czy nie jest to zwyczajne po prostu naciągactwo? Czy to nie jest <clears throat> mimo wszystko kradzież? Wiem, w świetle prawa nie, więc jeżeli w świetle prawa kradzież to nie jest, to zamknij się, czytaczu, i nie ględź, ale mimo wszystko poględzę na ten temat. Ale najpierw o tym, co najważniejsze, czyli książka.
Książka, tak. O czym jest książka? Książka jest oczywiście o tym, że dochodzi do pewnego morderstwa. Mianowicie dochodzi do morderstwa, zamordowania pana Hursta, czyli to jest szwagier pana Bingleya, jeśli kojarzycie w ogóle postacie i całą historię Dumy i Uprzedzenia.
Ale powiedzmy sobie wprost, <clears throat> są bohaterowie z Dumy i uprzedzenia, imiona i nazwiska.
Tak, tak. Są tak, wszystkie praktycznie osoby ważniejsze, wydaje mi się, że są. Plus mamy jedną dodatkową postać, <laughs> której ty się tak bardzo naśmiewałeś, bo czytałeś od niej fragmencik, pamiętasz?
Aha, dobrze.
Mały Fred.
Manfred.
<laughs> Mały Fred.
A nie, mały Fred, nie Manfred.
Mały Fred.
Tak.
<clears throat> Tak, to jest chłopiec o imieniu Fred. I Lizzie go nazywa Mały Fred.
Jest mały.
No. <clears throat> W każdym razie dochodzi do morderstwa tego pana Hursta i pan Bingley został oskarżony o to morderstwo. Więc jako że pan Darcy jest jego przyjacielem i przy okazji pracuje w kancelarii, to zostaje jego obrońcą. Ale Lizzie, <laughs> której tata również ma swoją kancelarię, postanawia, że właśnie wybierze tę sprawę, bo jeszcze nie zostanie nikomu przydzielona, wybierze tę sprawę, żeby udowodnić ojcu, że ona jako kobieta też się nadaje na bycie adwokatem i że tę sprawę rozwiąże i udowodni mu tym, że się nadaje, żeby ją przyjął do swojej kancelarii. No i tak właśnie w ten oto sposób Liz zaczyna swoje śledztwo i razem z panem Darcy na początku, oczywiście tak jak i w książce, się tutaj, jak to powiedzieć ładnie,
No, jedno jest dumne, drugie uprzedzone.
<laughs> tak, więc na razie tutaj, wiecie, jak żrą się jak kot z myszą, czy pies z kotem się mówi, pies z kotem.
No, ja nie widziałem, żeby kot z myszą się żarły. Prędzej kot ze szczurem.
Tak, dobrze, jak pies...
Czasami są filmiki na Facebooku, gdzie szczur atakuje kota, ale nie widziałem jeszcze równej walki kota z myszą. Wszystkie moje koty przed myszami uciekały.
Tak więc żrą się jak pies z kotem, po czym postanawiają, że lepiej im wychodzi, kiedy współpracują i razem oczywiście ładnie rozwiązują całą sprawę, tak? No i tak to tak w skrócie wygląda.
Tak, w ogóle spoiler alert. No, sorry, za późno.
Spoiler alert, no bo to będzie pogadanka spoilerowa, bo tej książki raczej chyba się inaczej nie da Omówić.
Znaczy może i dałoby się omówić, ale to nie jest typowa recenzja, to jest po prostu zestawienie tej książki z dumą i uprzedzeniem. Czyli to jest to, żebyście wiedzieli, na ile ta książka czerpie z Austen, a na ile ta książka oferuje coś własnego, coś świeżego. No i właśnie, na ile?
Więc powiem tak, to jest chamskie zarżnięcie z Jane Austen po prostu.
O.
Możemy skończyć recenzję. Do widzenia.
<laughs>
<laughs> Nie, no, nie spodobało mi się to. Byłam bardzo podjarana, zaczynając czytać tę książkę, ale już pierwsze strony pokazały mi, że ta książka jest bardzo zła, ponieważ nie oferuje tak naprawdę nic nowego.
To znaczy, wiele książek nie oferuje nic nowego, ale przyznaję, Czytaczowa była <clears throat> bardzo podjarana czytaniem, a potem od pierwszych stron już zaczęło się to, co w Czytaczowej bawi mnie najbardziej, czyli rzucanie nieustannych bluzgów, wkurzanie się, wściekanie i wyzywanie na książkę.
Bardzo podirytowana.
I wierzcie mi, czytałaś tę książkę bodaj przez 5 dni i przez
<clears throat> Tak. Musiałam w międzyczasie coś innego przeczytać, żeby się nakręcić, żeby <laughs> dalej tamto przeczytać.
5 dni ja słuchałem po prostu i powiedziałem wówczas, nie, my musimy o tym nagrać film. Ty musisz wyrazić siebie.
Tak.
Więc wyraź siebie.
Więc
Nie.
<laughs> pierwszą rzeczą, która mnie... To nie jest nic istotnego, które by tak naprawdę zaważało o wartości tej książki, był fakt, że Lizzie, Elizabeth Bennet, nie jest Elizabeth Bennet, bo zapożyczając postaci, świat i całą właściwie historię od Jane Austen, ja myślałam, że autorka Tirzah Price jednak zachowa jakoś charakter tych postaci, a jednak niby mamy te same postacie, te same charaktery, a jednak one tak bardzo się od siebie różnią, że to aż mnie bolało. Bo na przykład mamy Elizabeth, która jest naprawdę mądrą, inteligentną kobietą, która wie, czego chce i wie, czego nie chce i że no jednak duma ją tam ponosi w pewnych momentach, właściwie przez większość książki. A tutaj mamy dziewczynę, która jest wręcz bardzo irytująca, jest infantylna jak na mój gust. Tak mi się wydaje, że jest infantylna po prostu. I zachowuje się jak dziecko, któremu rodzice nie chcą kupić zabawki. Mądrość Lizzie, ja tutaj zauważyłam poprzez inne postacie, że oni jej mówią, że ona bystra, jak ona jest spostrzegawcza i naprawdę domyślna i tak dalej. I na każdym kroku chyba każda nowa postać jej to mówi.
Tak, żeby czytelnik nie zapomniał o tym, że ona jest naprawdę mądra, bo nawet jeżeli po tej postaci nie widać, że jest mądra, to inne postaci tak mówią, więc ty wiesz, czytelniku, wiesz na słowo.
Tak, żeby... Tak, więc to jest takie trochę słabe, że musimy mieć to wmawiane co 15 stron, kiedy pojawia się nowa postać, a nie żebyśmy sami wywnioskowali tego z zachowania i myśli postaci.
Znaczy to jest według mnie domena słabych książek. Dobra książka potrafi pokazać postać bez określania ją przymiotnikami. Czyli ta postać nie musi być opisywana jako mądra, <clears throat> piękna, uczciwa, przyjacielska, lojalna i tak dalej. Tylko to jest Czymś, co wynika z tekstu. Czyli my widzimy w jej rozmowach, w tym, jak ona mówi, że jest mądra, lojalna, to co robi, czy jest przyjacielska i oddana sprawie, czy przyjaciołom bliskim. Natomiast no, to jest jedna z takich rzeczy, która mnie gdzieś tam w książkach zawsze uderza.
Jeszcze jedna rzecz, bo mam tutaj małą ściągę, bo tak zapomniałam właśnie o to dość istotnej rzeczy, że w tej wersji Dumy i uprzedzenia Elizabeth Bennet kłamie. Wiedząc, jaka jest Elizabeth, czytając książkę, wiemy, że ona jest prawdomówna i faktycznie, jeśli chodzi o pana Darcy'ego, to zawsze praktycznie mówi mu prosto w twarz, co myśli, tylko o nim. A w większości rzeczy zdarza jej się naginać prawdę, nawet skłamać, co mi się nie podoba, bo to nie jest ta postać. Po prostu.
Czyli trochę Duma i uprzedzenie, zerżnięte dużo, ale trochę nie.
Takie, no wiadomo, tak, że ona pewnie nie chciała jeden do jeden przedstawić tych postaci, ale taka wersja Elizabeth Bennet mi po prostu nie pasuje.
<laughs>
Infantylna, niemądra, niebystra i po prostu kłamczucha. Czytając Dumę i uprzedzenie wiecie, kto najmniej wzbudza waszą sympatię. Czyli mówimy tutaj o Lady Katarzynie de Bourgh, mówimy tu o panu Collinsie i o panu Wickhamie, tak? Więc po prostu powiem, ta trójka jest tutaj w zmowie wielkim, tworzą tak jakby gang, na czele którego stoi właśnie Lady Katarzyna. I ona jest tutaj głową całej tej szajki morderców i <laughs> złodziei.
Mówiąc w skrócie, idziesz do Biedronki po gang fajniaków, <clears throat> sięgasz po Dumę i podejrzenie po gang złoli.
Tak, więc tutaj <laughs> Lady Katarzyna jest tutaj piratką, bo ona tutaj trudni się, tutaj wiecie, udaje wytworną damę, która pokazuje się na balach, a tak naprawdę ona zajmuje się <laughs> piractwem i kradzieżą. Po prostu. I łajdactwem. Jak ja to usłyszałam, to po prostu... <laughs>
Dobrze, że jeszcze nie dochodzi do tego nierząd.
Ale szczerze mówiąc, ja myślałam, że tu będą nowe postaci wprowadzone, nowe złe postacie, które będą, wiesz, no nie będą tak chamsko pokazywały, że nie wiem, aż brak mi słów.
No,
Po prostu, wiesz, pamiętasz, jak ci czytałam ten fragment o Lady Katarzynie.
wiele fragmentów mi czytałeś. Bardzo wiele.
O Lady Katarzynie.
Nie sposób wszystkie spamiętać.
Tak.
A ani jeden nie był fajny.
No nie, no był fajny. Ten, co praktycznie jest jeden do jednego ściągnięty z książki.
A no tak.
I to jest właśnie kolejna rzecz, którą chciałam poruszyć, już zamykając tamto, bo już nawet nie wiem, co mam powiedzieć w tamtym temacie, <clears throat> że jest dużo fragmentów, które są praktycznie jota w jotę przepisane z książki. I mamy tu między innymi <clears throat> cytat pana Collinsa, który opowiada o tym, że w wolnych chwilach lubi sobie wymyślać komplementy, komplemenciki dla dam, <clears throat> które zabawia się wymyślaniem komplemencików dla dam, które właśnie przy stosownej okazji lubi właśnie wypowiadać, prawić te komplementy, ale nadając im ten charakterystyczny, taki spontaniczny charakter.
Komplemenciki. I zabawia się tym. Tak, ten to ma hobby.
<clears throat> Tak, i to jest nie jeden cytat, który został praktycznie zerżnięty jeden do jednego z oryginalnej książki, tudzież z filmu, bo wydaje mi się, że W tej książce znajdziemy również dużo scen zerżniętych z filmów z Keirą Knightley. Nie pamiętam już dokładnie, czy w książkach one też tak właśnie wyglądały, ale bardzo pokazywały mi się sceny z filmu, czytając niektóre właśnie sceny. Więc to też jest takie słabe, że jednak autorka chciała coś swojego stworzyć, a jednak nie do końca, nie wiem, czy umiała, czy chciała zrobić to po prostu po swojemu, więc tutaj się posiłkowała Jane Austen.
Kończąc z bohaterami, ostatnią rzecz, którą chciałbym, żebyś poruszyła, to jest temat, w jaki sposób pan Darcy broni pana Bingleya.
Aha. Linią obrony pana Darcy'ego jest mówienie na sali sądowej, że pan Bingley jest po prostu dobrym człowiekiem. Że on nie skrzywdziłby muchy, że ma dobre koneksje, że ludzie szanują go, po prostu jest dobrym człowiekiem i to powinno na sali sądowej wystarczyć. I ma oczywiście świadków, którzy potwierdzą jego słowa, że to jest dobry człowiek i prawy.
Nie mógł być w tamtym miejscu, w tamtego dnia, o tej godzinie, bo jest dobrym i prawym człowiekiem.
Ale był.
Dobra, ale wiesz co? <clears throat> Przepraszam, to będzie taki mega spoiler. Udało mu się dzięki temu wybronić? Czy jest podany chociaż jeden argument faktycznie, który przed sądem miałby jakiekolwiek znaczenie?
Powiem tak.
Spoiler, no walisz!
No, nie, ale to nie jest proste tak czy nie.
Przestań się tutaj chować.
Bo po prostu wiedząc teraz, oglądając tyle filmów, czytając książki, wiemy, jak wyglądają sprawy sądowe, co może być dobrym dowodem, a co nie może być dobrym dowodem. Więc teoretycznie dowody zebrane przez Elizabeth Bennet są dobre.
Przez Elizabeth, ale nie przez pana Darcy'ego.
Tak, Elizabeth, bo nie, bo oni się właśnie o to kłócą, że ona mu zarzuca, że on jest tak, no, głupi, że uważa, że to właśnie pomoże panu Bingleyowi, więc ona prowadzi swoje śledztwo i właśnie robi to konkretnie, konkretnie, tak jak powinno być, tak jak śledztwo detektyw przeprowadza, więc tak, zdobywa dowody.
Czyli dobrze. W skrócie, ona ma dowody na jego niewinność, a on po prostu gada, że jest dobrym człowiekiem, czyli on się nie przygotował, <clears throat> siadasz, jedynka, do widzenia.
Tak. Nie, on nic nie gada. Przygotował się. Przygotował się, bo oni się potem zaczynają współpracować, więc tak naprawdę ostatni dowód chyba tak jakby razem zdobywają. I teoretycznie te dowody są dobre, ale jakby w naszych czasach, prowadząc taką sprawę, to wszystko mogłoby zostać uznane za sfałszowane przez linię obrony.
Bo powiedzmy sobie jeszcze coś, co nie było powiedziane, to nie są nasze czasy, to jest nadal gdzieś podobny okres, co u Jane Austen.
Tak. 1813 chyba, jeśli się nie mylę, cały czas.
Czyli Bridgertonowie.
Tak, mi się wydaje, że to i tam właśnie w posłowie autorka pisze, że większość tych rzeczy w ogóle nie miała miejsca, bo to są nie te czasy, że kobiety w ogóle na adwokata mogły się szkolić dopiero chyba kilkadziesiąt lat później, więc tam wszystko jest wytłumaczone.
Bridgertonowie.
Ja tego nie komentuję, bo wiem, o co chodziło, tak? Że to miało być takie ładne połączenie, już pomijając fakt, że wtedy to wszystko nie mogło mieć miejsca, tak? No nie, no ta książka mi się w ogóle nie podobała, ja jej nie polecam, bo no, po prostu jest słaba.
No właśnie, czyli słabość wynika generalnie z faktu, że zostały wzięte tematy, motywy, bohaterowie z klasyku.
Nie.
Poczekaj, z klasyku i to, ty miałaś swoje oczekiwania wobec tego, żeby te postaci pozostały tymi postaciami, które są, a jednocześnie te postaci nie były takie lub też autorka nie potrafiła tych postaci skonstruować na ten sam sposób.
Tak, po pierwsze, nie potrafiła skonstruować postaci, są płytkie. Wiemy, jakie są tylko dlatego, że inni mówią, jakie są.
To jest bardzo złe. Język, którym jest to napisane, jest bardzo słaby. Ja lubię książki, które są prostym językiem napisane, który mnie nie umęczy, nie każe mi jakoś, nie wiem, intensywnie tutaj analizować tego.
Myśleć.
Po prostu lubię, jak mi tekst po prostu płynie.
Mhm.
Tutaj jest to aż zbyt banalne, zbyt takie, jakbym czytała wypracowanie w szkole, albo nawet jeszcze gorzej. Więc to mnie też strasznie umęczyło, więc to jest proste, nie zawsze jest dobre.
Czy jakakolwiek <clears throat> zaleta tej książki, jakikolwiek, nie wiem, jeden atut?
Zaskoczyło mnie to fakt, kto zabił pana Hursta. Więc tak, tutaj...
To tego nie zdradzaj.
<clears throat> Więc mamy trzech złoli.
Tego nie zdradzaj.
Możecie sobie tutaj wśród nich tutaj wybierać, kto zabił.
Ja myślę, że to była piratka Lady Katarzyna.
Lady Katarzyna to umordowała też jeszcze inną osobę.
O!
Znaczy nie też, bo nie mówię, że to ona, więc tutaj jeśli was interesuje, przeczytajcie po prostu.
Lady Katarzyna umordowała też inną osobę. Nie mówię, że też, nie mówię, że to ona, ale umordowała też. Okej, dobra.
Dobra.
Temat teraz drugi, skończyliśmy część recenzencką. 70 lat po śmierci.
O ile to można nazwać recenzją.
70 lat po śmierci autora wygasają prawa autorskie do książki. Czyli można z niej zrobić choćby taką dumę i podejrzenie, która okazuje się padać daleko od jabłoni, mimo że z tej jabłoni po prostu wysysa wszystkie soki. Jest jak huba drzewna, jak pasożyt, który po prostu dossał się do pięknego, wspaniałego drzewa, wysysa z niego to, co najlepsze, sprawiając, że to drzewo usycha.
Tak.
Bo powiedzmy sobie wprost, jeżeli ktoś, kto nie czytał Dumy i uprzedzenia, bo stwierdzi, że to jest klasyka, no tamte czasy, <clears throat> obawia się tego typu książek, co jest zrozumiałe też, bo my wychowujemy się na lekturach szkolnych, które nas umęczają tamtymi czasami i w ogóle przeszłością, to po przeczytaniu Dumy i podejrzenia raczej niewielka jest szansa, że sięgnie po oryginał. Czyli właśnie wyssał soki, drzewo uschnęło.
Nie. No bo ja czytając najpierw Dumę i podejrzenie i widząc, jaka jest Elizabeth, powiedziałabym, że nie mam ochoty czytać o takiej postaci, bo mnie po prostu wkurzyła, umordowała i znienawidziłabym cały świat.
Powiem być może niepopularną opinię, <clears throat> uważam, że prawo autorskie prawem autorskim. Rozumiem, że 70 lat po śmierci można wydać Dumę i uprzedzenia bez pytania kogokolwiek o zgodę, czerpiąc 100% profitów z tego faktu. I to jest okej. To jest jak najbardziej w porządku. Takie jest prawo. Ale uważam, że mimo, że takie jest prawo, to słabe, bardzo słabe dla mnie w mojej opinii jest sięganie po jakiś pierwowzór i przerabianie go na swoje, jeżeli po prostu zżynasz próbując coś upchnąć po prostu innych bohaterów, inny świat w swoją własną, nie wiem, tam bardziej lub mniej misternie utkaną fabułę. W tym przypadku mamy do czynienia z fabułą bardzo, bardzo lichą, tak? Ja rozumiem retellingi.
Tak, retellingi to jest co innego.
Wracając jeszcze do tematu, bo nawet Sapkowski uprawiał retellingi, czyli <clears throat> przepisywał na nowo, można powiedzieć, gdzieś tam rzeczy, motywy z baśni i to po prostu układał po swojemu. No ale tutaj wchodzimy w coś zupełnie innego. Dla mnie to jest to po prostu wyraz słabości autorskiej, który nie potrafiąc stworzyć czegoś swojego od podstaw, bo taka książka mogłaby powstać bez kuszenia się na bohaterów i świat Austen. I okej, nie wiadomo, czy ktoś by to wtedy kupił. No właśnie, słabość, ale ta słabość może się sprzedać, słabość autorska, bo jest to ubrane w znane, lubiane fatałaszki. Ja tego po prostu nie uznaję.
Ja powiem tak, ja sięgając jeszcze po tę książkę sądziłam, że to jest Duma i uprzedzenie i te postacie, ale umiejscowione we współczesności.
We współczesności.
I też to zupełnie inaczej zostało przeze mnie odebrane, aniżeli umiejscowienie ich w tych samych czasach, co żyli oryginalnie.
Tak. Mhm.
Więc to też jest dla mnie minusem tej książki, bo <clears throat> no pokazuje, jakie to po prostu było słabe, no.
No niestety, ja wam powiem szczerze, nie zdarzyło mi się trafić na historię opowiedzianą, że tak powiem, na coś starego, co zostało opowiedziane na nowo z tak mocnym wykorzystaniem tego wszystkiego w sposób zadowalający. Jeżeli ktoś sięga po dany jeden wątek na przykład, to ma szansę wokół tego wątku coś zbudować fajnego, ale kiedy ty mi w ogóle zaczęłaś czytać, o czym to ma być książka, to ja stwierdziłem, nie, za dużo tam jest rzeczy wyciągniętych z Austen. I teraz pytanie, żeby wyciągnąć coś z Austen i zrobić z tego coś dobrego, to trzeba dać od siebie dwa razy więcej. Raz, żeby dorównać Austen, a dwa, żeby wyjść troszeczkę na plus. Żeby pokazać, że to ma sens. Bo nie ma sensu powtarzanie klasyka. A już tym bardziej nie ma sensu powtarzanie klasyka w sposób gorszy.
No nie, bo to już zostało napisane.
Bo czemu to ma służyć? Tak, wiem, pieniądze, mamona, kasiura się leje z nieba, bo duma i uprzedzenie, dupa i podejrzenie, a bez tego pewnie by tego nawet nie wydali, ale została podjęta decyzja, wydawca pewnie stwierdził, jest potencjał, żeby była z tego kasa, jest dobry tytuł, chwytliwy, bardzo się kojarzący. Taka czytaczowa sięgnie po telemagazyn i w telemagazynie znajdzie recenzję tejże oto książki, gdzie taka okładeczka jest pokazana, ale czytaczowa dojrzy tytuł na tej okładeczce, bo czytaczowa jak widzi słowo na D, które ma 4 litery, to od razu kojarzy jej się z jednym i zawsze jest to duma.
Co?
Tak. No i oto została czytaczowa złowiona. Szczęście w nieszczęściu mamy Legimi, więc nie musiałaś tej książki kupować.
Nie, ale bym się wkurzyła, gdybym musiała to kupić. O Jezu, a wchodziło mi to po myśli, ale czekałam do 23 i czekałam i sprawdzałam na Legimi, czy ta książka się pojawi.
A.
Na szczęście moje dla mnie się pojawiła.
Reasumując, Duma i podejrzenie złą książką jest. Czytaczowa to potwierdza.
Według mnie.
Tak, Czytaczowa jasno jako orędowniczka Jane Austen to potwierdza. Ja z kolei uważam, że prawa autorskie powinny być troszeczkę rozwiązane inaczej i nie powinno być możliwości aż takiego, że tak powiem, zapożyczania, delikatnie rzecz ujmując, tekstu. Mimo że jest to zgodne z prawem, uważam, że jest to po prostu słabe i mi się nie podoba, ale dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Według nas jest to niedopuszczalne, według nas jest to słabe, świadczące o słabości autorskiej. Autor to ma mieć pomysł, a nie zrzynać pomysły innych. Ale jesteśmy ciekawi, co wy na ten temat sądzicie i czy udało wam się trafić na taką książkę, która była naprawdę dobra. Tyle od nas. Czytaczowa żegna się z wami hejterskim pozdrowieniem.
Cześć.
Cześć!